Hejka, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Paulina i dzisiaj przygotowałam dla Was stylizację inspirowane stylem Hailey Bieber.
Okay, I'm back out fresh on the scene. Franchise best on the team. Blue faces busting out the scene.
Oczywiście stylizację znalazłam sobie na Pinterestie, wybrałam sobie kilka z nich, które sobie już zapisałam. Także zaczniemy sobie może od takiej najprostszej. Jak widzicie, same basiki, czyli krótka, czarna ramoneska, do tego top, bluzka bądź sweterek biały, szerokie jeansy i białe Air Force'y. Także ja lecę się przebierać i zaraz do Was przychodzę z pokazaniem stylówki i opowiem Wam, gdzie można znaleźć takie rzeczy. No i jestem z powrotem z gotową stylizacją i zdałam sobie sprawę właśnie, że wszystko, co mam na sobie, jest z Bershki, także nic nowego. Ja z tego sklepu mam naprawdę większość rzeczy, także ramoneska była kupiona jakoś rok temu, albo nawet dwa lata temu. Te topy pokazywałam Wam w ostatnim filmie odnośnie tego, co warto kupić na wyprzedażach, także jeżeli nie widzieliście, to oczywiście zapraszam. A spodnie są z najnowszego filmu haulu, właśnie nowości z Bershki, e, także również zapraszam. Widzicie, musicie oglądać filmy, żeby wszystko wiedzieć. Jak się prezentuje stylizacja, już ją pokazuję w całości. I lecimy z kolejną stylizacją, która składa się tutaj z szarej bluzy. Ja użyję sobie czarną, szarej z takim paseczkiem. W sumie te same spodnie i wansy czarne, klasyczne, model old school, także lecimy sobie z przymiarką. O, i do tego dorzucam jeszcze okulary. I przechodzę z kolejną stylizacją. W tej stylizacji akurat Hailey ma wansy na platformie. Ja natomiast mam te klasyczne i one są trochę w opłakanym stanie, ale to znaczy, że kiedyś bardzo dużo w nich chodziłam, teraz już trochę mniej, ale dla stylizacji jeszcze je założyłam. Do tego skarpetki mam z Calzedonii, spodnie jednak przebrałam na te ze Stradivariusa, wydaje mi się, że bardziej pasują. I bluzę mam tu z Bershki, która była na ostatnim haulu. I teraz troszkę ją sobie jeszcze podwinę. Do tego okulary pewnie również są z Bershki. Założyłam sobie taką spinkę. Trzecia stylizacja składa się z szarego kompletu dresów. Właśnie mamy tutaj bluzę, spodnie, dodatkowo buty yeezy i dodatkowo czapka, którą miałam wcześniej. Maseczki nie będę zakładać. I tak się prezentuje kolejna stylizacja, także lecę się przebrać i jestem. Czapka, którą znajdziecie na Zalando. Ta bluza jest z Bershki, jest ona jeszcze dostępna na stronie za siedemdziesiąt złotych w różnych wariantach kolorystycznych, także jeżeli chcecie, to możecie kupić, a jest naprawdę super. Materiał cieplutki, także polecam. Dresy, z tego co pamiętam, kupiłam kiedyś na AliExpress, słuchajcie. Nie było właśnie nigdzie żadnych dresów szarych, bez żadnych nadruków i I mówię, a dobra, zobaczę na AliExpress. I akurat były. Kosztowały około czterdzieści złotych, w sensie to było dawno, już tak dokładnie nie pamiętam. Ale wydaje mi się, że to była taka cena. I zamówiłam je na próbę, to chyba była jedna z takich droższych rzeczy, które zamówiłam z AliExpress, a nie jakieś pierdołki za kilka złotych. Ale przyszły naprawdę fajne, mega jakościowo. Także bardzo się z tego cieszę, bo naprawdę fajnie mi się w nich chodzi. Do tego buty właśnie yeezy. To jest chyba moja ulubiona stylizacja, w sumie ja tak też często chodzę właśnie w dresie. U mnie wydaje się, jakby było mega ciepło przez to słońce. Ale tak naprawdę jest mega zimno, ja mam nadzieję, że nie będę chora po tych nagrywkach. I czwarta już stylizacja składa się z czarnych, właśnie tych woskowych spodni, które są teraz dostępne w Bershce i są trzy kolory: czarne, brązowe i granatowe. Ja mam właśnie czarne i brązowe, także założymy sobie te czarne, do tego topik czarny, może być to sweterek, może być to top właśnie na ramionczkach, białe Air Force'y, chociaż moje już nie są takie białe, może założę Jordany i dodatkowo płaszczyk, tutaj mamy taki szerszy, ja mam troszeczkę cieńszy niż tutaj na tym zdjęciu, ale myślę, że również przejdzie, tylko muszę go gdzieś znaleźć. Właśnie taki beżowy, do tego jakaś torebka i to w sumie cała stylizacja, także lecimy. No i jestem z kolejną stylizacją. Płaszczyk jest z Butikomanii, sweterek ze Stradivariusa, a spodnie woskowe z Bershki i buty Jordany. Także tak się prezentuje stylizacja. I w tym filmie to by było na tyle. Także jeżeli taki film Wam się podobał, zostawiajcie oczywiście łapki w górę, komentarze i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być z każdym filmem na bieżąco. A teraz pojawiają się dwa razy w tygodniu, także żeby żadnego nie ominąć, musicie zasubskrybować ten kanał, no właśnie z dzwoneczkiem. A i napiszcie mi jeszcze w komentarzu, która stylizacja podoba Wam się najbardziej i która jest najlepiej odwzorowana. To wszystko, dzięki.